Z Radą skontaktował się hrabia Hasildor ze Skingradu. Twierdzi, że posiada informacje, które mogą mieć dla nas kluczowe znaczenie. Prosi cię o udanie się do Skingradu w celu ich uzyskania. To dla nas absolutnie kluczowe, by podtrzymać relacje z Hasildorem. Natychmiast złóż mu wizytę. Nie jestem pewny, dlaczego ze wszystkich osób to właśnie z tobą chcę się widzieć. Nie chcę narażać cię na niebezpieczeństwo. Proszę, wyrusz tam jak najszybciej. Hrabia na ciebie czeka. Hrabia Hasildor oczekuje na twoje przybycie.
Przybywasz spotkać się z hrabią, prawda? Oczekuję cię. Proszę, zaczekaj tutaj. Poinformuję go, że tu jesteś.
Ostatnio jakoś go nie widać na zamku. Tak.
Hrabia jest w drodze. Proszę, pozostań tu i zachowaj cierpliwość.
Masz jakieś wieści z innych prowincji? Nie mam ochoty o niczym rozmawiać. Cześć.
O, witaj.
Witaj. Spotykamy się ponownie, choć w innych okolicznościach. Obawiam się, że i tym razem wyniki niezbyt ci się spodobają, może nawet wypadną jeszcze gorzej. Obawiam się, że wieści, jakie mam dla twojej gildii, nie spotkają się z ciepłym przyjęciem. Wezwałem cię tutaj, ponieważ na podstawie naszego poprzedniego spotkania uznałem, że można ci zaufać. Zastanów się nad konsekwencjami tych działań, załatwiając dla mnie niewielką sprawę. To dla ciebie zaskoczenie. Nie ma nic za darmo. Jest pewna sprawa, którą musisz się zająć, zanim powiem ci, co wiem. W końcu jedna przysługa zasługuje na inną. To drobnostka, ale ani ja, ani moja straż nie możemy bezpośrednio się w to mieszać. W pieczarze Krwawa Skorupa na południowy wschód od miasta powstało gniazdo wampirów. Stanowią one zagrożenie dla mieszkańców i należy je zlikwidować.
Ich obecność przyciągnęła do miasta grupę łowców podążających za plotkami o wampirach w Skingradzie. Choć nie wydaje mi się, by moja tajemnica była zagrożona, nie chcę ryzykować, a zatem nie mogę zaangażować się w żadną z tych spraw. Ty natomiast możesz działać bezkarnie, dlatego zajmij się nimi. Wtedy powiem ci wszystko, co wiem. Problematyczna zgraja. Spodziewam się, że się nimi zajmiesz. Nie potrafię ci tego powiedzieć. Powstrzymywałem się przed okazywaniem zbytniego zainteresowania, żeby nie zwracać ich uwagi na zamek. Mieszkańcy z pewnością będą wiedzieć więcej. Zapewne wielu z nich musiało zauważyć łowców. Zabij je, wypędź je z miasta, jak wolisz. Po prostu mają stąd zniknąć. Jeśli oczywiście ktoś przyłapie cię na mordowaniu ich na ulicach, straże z pewnością na to zareagują. Nie mogę wzbudzać podejrzeń, traktując cię z pobłażliwością, gdy złamiesz prawo. Jest ich co najmniej trzech. Znam imię tylko jednego z nich. To leśny elf Eridor. Z tego, co słyszałem, jest dość skuteczny. Poradziłbym sobie z nimi, ale byłoby mało rozsądne, gdybym publicznie pokazał, do czego jestem zdolny. To dobre dla buńczucznych młodych. Jeśli oczywiście ktoś przyłapie cię na mordowaniu ich na ulicach, straże z pewnością na to zareagują. Nikt nie może mnie z tym powiązać, pamiętasz? W porządku. Co chcesz o niej wiedzieć? Zapewniam cię, że to nie ja za to odpowiadam. Nigdy nie wykazałbym się takim brakiem rozsądku. Tam, gdzie są bezmyślne zwierzęta, zazwyczaj są i drapieżniki. Jednakże to nie pierwszy raz, gdy dzieje się coś takiego. W jakimś stopniu są świadome mojej obecności. Nie wiem tylko, czy zazdroszczą mi wszystkiego, co mam, czy po prostu chcą mi to odebrać, zniszczyć. Uległy swoim instynktom i w gruncie rzeczy stały się zwykłymi bestiami. Trzeba je zniszczyć. Wszystko jedno w jaki sposób.
Dobrze cię widzieć.
Będę czekać na twój powrót.
Podobno Adrien.
Dobrze, mów.
Wspaniałe towarzystwo. Witaj.
O nie, znowu ktoś. Ekhem, obywatele Skingradu, miejcie na uwadze, że przybywam tu w oficjalnych sprawach i nie szukam zwady. Och, zapomnij, niech zgadnę. Pewnie martwisz się tym, co ja i moi towarzysze robimy w tym mieście, prawda? Zapewniam cię, że ja i reszta zrobimy wszystko, co w naszej mocy, by zapewnić bezpieczeństwo mieszkańcom Skingradu. Przybyliśmy z pomocą. Jeśli zobaczysz coś niecodziennego, zwłaszcza wskazującego na obecność nieumarłych w mieście, natychmiast nam to zgłoś. Interesuje mnie tylko to, gdzie ukrywają się wampiry. Zdecydowanie gdzieś tu są. Wiesz może, gdzie się zaszyły? Czyżby? Cóż, w takim razie musimy złożyć im wizytę. Dziękuję za informację.
A masz!
Co to takiego?
Na więcej cię nie stać?
Kto tam jest?
Rób co umiesz.
Nie mam ochoty o niczym rozmawiać. Dotarły do ciebie jakieś wieści z innych prowincji?
Głosi plotka, że Nerevarine nie ma już w Morrowind, że zmierza z ekspedycją ku Akavirowi. Ale nikt nie wie co i jak.
Zdaje się, że do krainy Dunmerów przyszły
Gdzie jesteś?
A kogo my tu
niespokojne czasy.
Do widzenia.
mamy?
Na więcej cię nie stać. Rób co umiesz. Gin.
Ha! Nigdy mnie nie pokonasz. Trafiały mi się kraby błotne. Groźniejsze niż ty.
Ukłony.
Witaj ponownie.
All I care about is where the vampires are hiding. I know they're here somewhere.
I co? Mam tak po prostu uwierzyć ci na słowo? Wybacz, ale potrzebuję dowodu. Masz jakiś dowód? Cóż, może jednak nie kłamiesz. Skoro nie żyją, to nie ma sensu dłużej tu siedzieć. Cholerni amatorzy. Powinniście zostawić robotę nam, profesjonalistom. Uważaj na siebie.
Zamieniam się w słuch.
Zadania dla hrabiego zostały wykonane, nieprawdaż? Proszę więc zaczekaj, a ja go poinformuję.
A więc zadanie wykonane. Możemy teraz porozmawiać o informacjach, jakie dla ciebie mam. Twoja gildia nie zdaje sobie sprawy z nadciągającego zagrożenia. Mam nadzieję, że kiedy do nich wrócisz, otworzysz im oczy. Nekromanci stanowią znak nadchodzących dni. Stary znajomy twojej gildii przybył do Cyrodiil, a oni jedynie odpowiadają na jego wezwanie. Choć nie wiem, w jakim celu tutaj przybył, uważam, że gildia magów znajduje się w wielkim niebezpieczeństwie. Mannimarco powrócił. Niemal niezwyciężony zajął pozycję gdzieś w północnym Cyrodiil. Tyle wiem. Dopilnuj, żeby twój przywódca, Traven, dowiedział się o tym jak najszybciej. Nie przepadam za twoją gildią, lecz nie życzę jej upadku. Widzę, że udało ci się ich przekonać do odejścia. Mądry plan. Z czasem na pewno pojawi się więcej łowców. Jak na razie Skingrad znów jest spokojny, a ja ci dziękuję. To stary i potężny nekromanta. Traven rozpozna to imię, nawet jeśli tobie nic ono nie mówi. W jaskini znów panuje cisza. Głupotą byłoby sądzić, że da to do myślenia tym, którzy chcieliby wdzierać się na moje terytorium.